Shalom i dzień dobry. Chciałbym dzisiaj porozmawiać, przestudiować jeden aspekt, który jest bardzo ważny i który budził ludzi czasami pytanie, a mianowicie entuzjazm albo podekscytowanie się, podniecenie się przy wykonywaniu mitzvot. Każdy, który idzie do jakiejkolwiek żydowskiej gminy, widzi, że ludzie wykonują mitzvot różnie. Są ci, którzy wyrażają dużo entuzjazmu, są ci, którzy wyrażają mniej entuzjazmu. Oczywiście nie wiadomo, czy człowiek może w środku wyraża entuzjazm, a nie na zewnątrz, no ale jednak u człowieka budzi się takie pytanie, na ile entuzjazm jest ważny. Oczywiście jest ważne wykonywanie to, co Bóg nakazał, ale nie widzimy w Torze jakąś specyficzną micwę wśród sześćset trzynaście mitzvot, że masz być entuzjazm, masz być podekscytowanym albo podnieconym przy, przy tym czy tamtym. Tutaj chcę przedstawić dwa poglądy. Jeden pogląd z Reb Lewi Yitzchak z Berdyczowa, Reb Lewi Yitzchak, jeden z wielkich hasydu, hasydzkich rebes, i drugi pogląd również od hasyckiego rebego, od Rabbi Josef Różin, który był znany pod tytułem Rogaczower Gaon, Gaon albo geniusz z Rogaczowa. Najpierw Reb Lewi Yitzchak z Berdyczowa. Reb Lewi Yitzchak powiedział, że żeby zrozumieć rolę entuzjazmu albo podniecenie się przy wykonywaniu mitzvot, to trzeba zrozumieć znany midrasz, który opisuje, on opisuje doświadczenie dzieci Izraela przy górze Synaj trzy tysiące trzysta lat temu, kiedy otrzymują Torę. Midrasz opisuje, że oni widzą, oni widzą Torę, albo no, dziesięć przykazań może, ale oni widzą, i Midrasz używa taki wyraz, czarny ogień nad białym ogniem. Widzą czarny ogień nad białym ogniem. Co to oznacza? Nie wiadomo, ale mówi Reb Lewi Yitzchak z Berdyczowa, że to przedstawia, symbolizuje z jednej strony wykonywanie mitzvot, to jest ten czarny ogień, a z drugiej strony entuzjazm i podniecenie się przy ich wykonywaniu, albo w ogóle, i to jest ten biały ogień. Oczywiście Żeby było jasne, kiedy Midrasz opisuje czarny, czarny ogień nad białym ogniem, no to to jest jakby, my przecież kiedy patrzymy na tekst, to to jest czarny tekst, atrament nad e, e, białym papierem. No ale Midrasz, opisując ich doświadczenie przy górze Synaj, e, opisuje to jako czarny ogień nad białym ogniem. No i tutaj w sumie powiedział nam Reb Lewi Yitzchak z Berdyczowa, e, że, że wykonywanie mitzvot to jest jedno, a podniecenie się przy ich wykonywaniu to jest czegoś drugiego. I tłumaczy Reb Lewi Yitzchak, że wykonywanie mitzvot, pomimo że bardzo, bardzo wartościowe, ale one nie jest głównym elementem w walce przeciwko Yetzer Hara, przeciwko skłonności ku zła, albo powiedzmy przeciwko tą skłonność, którą każdy ma, żeby nie wykonywać woli Boga, żeby się nie oddać do woli Boga. Każdy ma taką skłonność, a wyko- same wykonywanie mitzvot nie walczy przeciwko tej skłonności, a żeby walczyć przeciwko tej skłonności, to można tylko robić poprzez entuzjazm do mitzvot i podnieceniem się przy wykonywaniu mitzvot. Tak twierdził Reb Lewi Yitzchak z Berdyczowa. Rabbi Josef Różin albo Rogaczower, Gaon, Gaon z Rogaczowa, on na to troszeczkę inaczej patrzył. Jego albo jemu przeszkadzało pytanie, jak dostać się do chasydów. On jest rebe, są chasydzi, albo są rabini, są studenci i przy okazji są rodzice, są dzieci. We wszystkich tych relacjach to ktoś próbuje do kogoś jakby wejść do duszy, wejść do, wejść do serca, aby u niego albo u niej czegoś polepszyć. Każdy rodzic chce, żeby jego dziecko albo jej dziecko się jakoś troszeczkę polepszyło tu czy tam i jest zajęty myśleniem, jak to zrobić. Tak samo każdy nauczyciel, każdy rabin i każdy hasycki rebe. I Gaon z Rogaczowa, on zastanawiał się, jak to zrobić. I on dochodzi do wniosku, że podniecenie się, entuzjazm do, do Tory, znaczy, przepraszam, do świętości, on mówi, entuzjazm do świętości, do Kiedusia, to jest kluczem tego. On mówi, jeśli chcesz dać komuś musar, chcesz komuś napominać, To jeśli tylko mu napominasz, mówisz, słuchaj, to zrobiłeś źle, tamto trzeba zrobić lepiej, obojętnie czy ty to robisz bardzo miło, że nie obrażasz i, i no nie wiadomo, jak dobrze by to nie zrobiłeś, mówi Gaon z Rogaczowa, to nie ma wielki efekt. Ty musisz znaleźć sposób, jak obudzić u niego albo u niej podniecenie się, podekscytacji, entuzjazm do świętości. Jeśli ty tego potrafisz zrobić, to to jakby otwiera jego duszę, jego serce i ty możesz wejść i, i spróbować coś tam polepszyć. Ale innymi słowami, podekscytowanie się albo, albo podniecenie się, entuzjazm, to nie jest głównie elementem dla twojej własnej walki z twoją skłonnością ku zła, z twoją yetzer hara, tylko ten entuzjazm do świętości, więc nie specyficznie tylko do wykonywania mitzvot, tak jak mniej więcej ujął to Reb Lewi Yitzchak z Berdyczowa, tylko mówi Gaon z Rogaczowa, podniecenie się do po prostu świętości to jest coś nie dla ciebie głównie, tylko dla ciebie, żeby wejść do serca innego człowieka. Przede wszystkim oczywiście ktoś, którego wychowujesz, albo dziecko, student, hasyd, no i wszystkie różne inne przykłady. I więc widzimy e, u tych dwóch rebes hasydzkich dwie podejścia. Dwa podejścia. Podejście Reb Lewi Yitzchak z Berdyczowa jest, że podekscytowanie się, podniecenie się jest coś, co należy do sfery wykonywania mitzvot i jest naczyniem, żebyś ty nie tylko wykonywał mitzvot, tylko również walczył i zbiwał i jakoś walczył i, i, i wygrywał przeciwko twojej yetzer hara, przeciwko twojej skłonności, żeby nie oddać się do woli Boga. To jest, um, Reb Lewi Yitzchak używa również ten, e, tą metaforę albo tą symbolikę, właśnie ten ogień, ten czarny ogień nad białym ogniem, że ogień wypala, ogień spala, a człowiek jest zapełniony swoją yetzer hara, swoją skłonność ku nierobienia tego, co on powinien, i, i entuzjazm albo podniecenie się przy wykonywaniu mitzvot funkcjonuje właśnie jako ogień, co jakby to spala.
Ale u Rebego, u Gaona z Rogaczowa podniecenie się, ta, ten, ten charakter, ten cech charakteru bycia podnieconym jest coś, co nie specyficznie do mitzvot, tylko do świętości w ogóle. I jest naczyniem, żeby innego człowieka podnieść, żeby spowodować nie, że ja się podniecam dla siebie, tylko ja wyrażam entuzjazm albo się podniecam, żeby, żeby wpłynąć nad, nad kimś innym. Więc jakby celem jest czegoś ekstrowertnego, czegoś poza mną, a u Reb Lewi Icchak z Berdyczowa celem jest czegoś wewnętrznego, czegoś u mnie. No i te dwa światopoglądy, te dwa podejścia oczywiście powodują różną, różne formy wyrazu entuzjazmu albo podniecenia się. Jeśli by człowiek przyszedł do Reb Lewi Icchak z Berdyczowa, to chyba porada byłaby taka, że jeśli, znaczy ty powinieneś próbować się wyrazić entuzjazm do wykonywania mitzvot, ale musisz jakby zapewnić, żeby to nie wpływało w jakimś, znaczy musisz się zapewnić, że to jest, że robisz to dla siebie. A często, kiedy ludzie się podniecają i wyrażają entuzjazm, no to jednak część tego jest ich chęć, czy podświadomy, czy świadomy, żeby inni też to, żeby inni to widzieli, doświadczali, żeby to było coś wspólnego. Ale Reb Lewi Icchak był z tego bardziej poglądu, że to jest coś dla, dla ciebie, coś, co ma spalać, to jest ogień, co ma spalać tego, co, nie, co jest nieprawidłowo u ciebie, a, a innych zostaw ich. A Gaon z Rogaczowa, tam bardziej powiedziałbym, jeśli by, o, jeśli by ktoś jego zapytał, to chyba on by był bardziej skłonny, żeby ludzie wyrażali dużo entuzjazmu zewnętrznego, bo, bo to wpływ, wpłynie jakoś na innych i, i ich podniesie, tak? Zwłaszcza jeśli dużo ludzi to robią, są synagogi tam, gdzie widać, tam gdzie po prostu mają zwyczaj, żeby być bardzo ekstrowertni.
I często ludzie, którzy nie są do tego przyzwyczajeni, idą do takiej synagogi i mają tak zwany experience, mają doświadczenie. Oczywiście jest ważne, żeby czuli ci ludzie, którzy przychodzą do takiej synagogi, że, że, że ich nie sądzą, że to nie jest tak, że każdy musi taki, tak być, że po prostu ci ludzie, którzy to robią, robią to z serca, ale ciężko nie, nie być. Ja pamiętam sam, pochodzę ze Szwecji, tam dość, ludzie są dość zimni, nie tylko pogoda jest zimna, ludzie są zimni. Przyjechałem do Izraela, zauważyłem ludzie, którzy mają, którzy wyrażają dużo emocji i jest niemożliwe, żeby nie być jakoś, żeby to jakoś wpłynęło na ciebie. I według Gaona z Rogaczowa to jest właśnie celem tego, bo to jakoś na mnie wpływa i, i, i to jakoś otwiera moje serce i kiedy to otwiera moje serce, o, to wtedy to coś tam może wejść do środka. Pozdrowienia z Jerozolimy i mam nadzieję, że wszyscy będziemy wyrażać entuzjazm i w środku, i na zewnątrz. Przy wykonywaniu mitzvot i w ogóle do świętości jako do konceptu. Shalom.